Witam, z tej strony Rafhart, kolejny odcinek mojego gadania i e, budowania. E, więc tak, e, po przygodach, <laughs> po przygodach ze sto dziewięć wracam, wracam do budowania K czternaście. E, właśnie taka niedzielna kawa e, i dalsze plany budowy modelu. Zauważyłem, że jeszcze nie wszystkie elementy na czarno zostały pomalowane, więc tutaj muszę, muszę tutaj wrócić do pomalowania tego flat black, czyli, czyli matowy czarny. Tutaj wnętrza pomalowałem na czarno, ale niepotrzebnie, bo one powinny być w kolorze sto, sto dwadzieścia osiem, czyli to jest taki zielonkawy kolor. I następnie jeszcze co? Aha, tutaj jeszcze, jeszcze mamy kolejny, kolejną rzecz, czyli E osiem też powinno być tutaj na czarny matowy. Rurka Pitota, taka dziwna troszeczkę, ale tutaj ma być silver, czyli końcówka ma być srebrna. Ja się koncentruję w tej chwili po prostu to na tych czarnych jeszcze rzeczach. Wracając do czarnego koloru, mówiłem Wam, że dużym problemem dla mnie było takie skakanie między farbami, aerografami i tak dalej. W tej chwili byłem w sklepie modelarskim, postanowiłem, że większość rzeczy tutaj postaram się pomalować właśnie farbami mister Hobby, czyli mamy tutaj H dwanaście Flat Black, więc tutaj część, bo tutaj miałem, miałem położony miałem położony czarny, czarny chyba błyszczący, tak mi się wydaje, ale tak jak powiedziałem, postanowiłem, że część po prostu ten model tutaj postaram się, jeszcze mam czarny, zwykły dwójkę, postaram się, postaram się po prostu pomalować się mister Hobby. Całość jak do tej pory składa się bardzo dobrze, nie mam co tutaj narzekać na jakość spasowania tych elementów. Fine Molds naprawdę okazało się Fine Molds, <laughs> czyli całkiem fajnie. Co jeszcze? Tak jak powiedziałem, tutaj jest jeszcze spalony barn. To, to powinno być w kolorze palonego żelaza, czyli to są, to są rury wydechowe i one powinny być po prostu tutaj w takim kolorze. Spróbuję jakieś farby poszukać. Nie wiem, czy znajdę, czy dam radę znaleźć tutaj właśnie z mister Hobby coś. Mam tutaj Dark Iron. Nie wiem, czy to się akurat nada na to.
Jeśli nie, to spróbuję, spróbuję coś znaleźć i już tutaj nie będę kombinował. Znaczy postaram się nie kombinować po prostu z innymi farbami, tylko po prostu pomalować całość, ile się da tutaj właśnie farbami mister Hobby. Co jeszcze? Te elementy, one są wewnętrznie już pomalowane, jeszcze tutaj zostały mi zewnętrznie i one też powinny być w kolorze, to też muszę je powycinać i, i pomalować w kolorze, w kolorze tym zielonym, takim zielonkawym można powiedzieć. Nie wszystkie, bo tutaj to chyba ten element też jakiś tutaj ma być inaczej pomalowany. Dobra, nie ma co za dużo tutaj do, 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 do rozważania, tylko trzeba się po prostu brać za, brać za, za malowanie. I też nie mam zamiaru tutaj skakać, jeśli chodzi o aerografy. Tutaj macie urządzenie, którym, które tutaj P S siedem siedem jeden z aerograf, którym ostatnio maluję i powiem Wam, że fajnie mi się nim maluje jak na razie. Pomijając ten duży zbiorniczek, do którego nigdy nie byłem przyzwyczajony do dużych zbiorniczków, stąd też moje tutaj jak gdyby takie negatywne odczucia co do dużych, dużych zbiorników przy małych modelach. Tak, tak to wygląda. Czy to oczywiście to jest wszystko kwestia przyzwyczajenia. Ja zdaję sobie sprawę, że dla mnie mi to może nie pasować, ale dla dużej ilości z Was, którzy po prostu przyzwyczaili się, to nie ma najmniejszego znaczenia i dziwniej by mi, im się malowało aerografem, który ma znowu mały zbiornik. E, tak to wygląda. Dobra, e, ja się tutaj zagłębiam w instrukcję i oddaję się, oddaję się tutaj analizom i za chwilę będę działać dalej z tym modelem. E, tak on wygląda, o, tak on wygląda w chwili obecnej. Zobaczcie na te piękne, cudowne, wygięte skrzydła. To naprawdę tutaj sprawia wrażenie, sprawia wrażenie takiej niecodzienności, jeśli chodzi o samoloty. E, oczywiście e, tak mi się wydaje, że najbardziej popularnym modelem, e, znaczy najbardziej popularnym samolotem, który miał tego e, typu tutaj układ skrzydeł jest. I tu jest wasza rola. Możecie wpisać w komentarzu, jaki to samolot, o, o który samolot mi chodzi, który miał takie właśnie skrzydła e, powyginane. E, a ja się biorę za, za robotę.
Rintama-alue silloin oli viidestoista päivä syyskuuta neljäkymmentäkaksi. Pataljoona oli kerätty niin kuin avoneliöön ja
Wszyscy żołnierze zostali zgromadzeni na placu, gdzie musieliśmy złożyć przysięgę na wierność Hitlerowi.
neliö Hitler
Tak, historyczne filmy i budowanie modelu.
Po zaprzysiężeniu Finowie mogli wziąć udział w największym przedsięwzięciu militarnym nazistów, operacji Barbarossa.
Dobra, a więc tak, plastelina techniczna. Tram. I tutaj mamy wszystkie rzeczy, które musimy pomalować na czarno. Czy jeszcze sprawdzę instrukcję, bo tutaj wiadomo, że jak się tego nie rozłoży, to nie będzie wiadomo. O, tutaj jest ten czarny, więc tak to powinno wyglądać. Ok, więc jedziemy dalej. Trzeba będzie odpalić aerograf, przygotować farbę, z tym, że tak, czarny, matowy to jest gross, to nie, o, tutaj dwunastka. Tutaj mamy urządzenie, które będziemy, którym będziemy miksować i tak to będzie wyglądać. Jeszcze muszę poszukać tego czar-, czarnego, czarnego, spalonego żelastwa, czyli czegoś, co będzie tutaj odpowiednie na rury wydechowe. Nie wiem, poszukam czegoś. No i co? No i tutaj mamy jeszcze, a jeszcze zapomniałbym o tym, tutaj też musi być czarny, czyli to zrobię na czarno jeszcze. Przygotowuję sobie. Sobie zrobimy na czarno. Cyk. To już jest na czarno pomalowane. Tutaj reszta będzie musiała na sto dwadzieścia, sto dwadzieścia osiem być zrobiona. Oprócz tego tutaj jeszcze jest taki srebrny. O, to jest ten element silver plus tutaj grey, green. Grey, green. Dobra. I tutaj jeszcze element P jest. Tego też nie widzicie. To jest element P, czyli tutaj to będę musiał wydobyć. Nie wiem, czemu są dwie sztuki. <laughs> Może jakiś taki zapas. A może planują wersję dwusilnikową. Dobra, ok, czyli jedziemy dalej.
Dobra, więc tak, bohater, <laughs> bohater odcinka. Zaraz spróbujemy zrobić zbliżenie troszeczkę. O, przesuniemy to w ten sposób. Dobra, teraz muszę tylko to poderwać i tutaj od, z różnych kątów e, pomalować i będzie, będzie gotowe. E, będzie gotowe. No i w zasadzie tyle, jeśli chodzi o ten, to moje gadanie. Powiem Wam, że tak, że całkiem fajnie mi się tutaj tym, fajnie mi się tym maluje. Nie, nie, nie. Pomijając oczywiście zapach, bo to dobra. I teraz bardzo ważna lekcja. Słuchajcie, to jest bardzo ważne. Nie kładziemy tak, tylko od razu zakręcamy. <laughs> Ostatnie takie właśnie położenie nakrętki kosztowało mnie, kosztowało mnie bardzo długi, długi okres sprzątania, wymiany, wymiany tutaj rzeczy, o takich tutaj folii, które mam na biurku, żeby się nie, żeby biurko zabezpieczyć, więc polecam zakręcanie. Ok, jedziemy dalej. Maszyna się odpaliła, czyli kompresor. Jeszcze tutaj mam też zamiar poprzerabiać sobie troszeczkę wejście do tego kompresora, dać kolanko, kolanko, żeby wąż wychodził jak gdyby w drugą stronę, bo w tej chwili wychodzi pionowy. Troszeczkę przeszkadza mi przy komputerze, on jest, się znajduje, więc takie rzeczy jeszcze są planowane tutaj na moim stanowisku gracza, gracza modelarza. Dobra, już nie będę Was zanudzać. Dzięki bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Myślę, że w następnym odcinku będę już malował tą sto dwudziestą ósemką. Zobaczymy jeszcze. Jak widzicie, zabawa przednia.
Praktycznie żadnych problemów z zastyganiem farby na iglicy. Mogę teraz swobodnie tutaj sobie malować. Czyli całkiem przyjemnie, nie? <laughs> Można, można. Ja tylko ten zapach. Dobra. Jeszcze raz. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.